Widziałeś ty kiedyś kobietę z ptakami na ręku?
Nie, nie widziałem.
To zobacz.
No, teraz widzę.
Moi drodzy, witamy w trzecim wejściu drugiego śniadania przy kawie. Jest to bardzo męski wtorek, gdzie są prawdziwi faceci. Oczywiście tak jak my.
Jestem ja, tak.
Tak, tak.
Sebastian też.
Szeregowy już zniknął, pułkownik już zniknął, a z nami jest Monika Kręt, która kręci facetów, o tak, sobie owija wokół palców. Monika jest modelką.
Zgadza się.
Porozmawiać dzisiaj trochę o tym, czym się zajmuje, czyli o modelingu. Lubimy ten temat z racji tego, że jesteśmy facet.
Nie bardzo.
Lubimy ten temat z racji tego, że jesteśmy facetami. Jak wygląda kwestia, jeżeli chodzi o polski modeling? Jak u ciebie się to wszystko zaczęło? Czy to trzeba składać CV-ki, czy to trzeba wysyłać zdjęcia, trzeba chodzić na castingi?
To znaczy, wiesz co, to jest kwestia indywidualna tak naprawdę. W moim wypadku to było tak, że gdy miałam 14 lat, tak, moja koleżanka zajmująca się fotografią poprosiła mnie, żebym zapozowała dla niej.
O, mamo.
I tak też się stało. Miałyśmy sesję zdjęciową i następnie moje zdjęcia wrzuciłam na taki sławny portal Max Models, Max Models, tak.
Facebook. <laughs>
I tam zauważyła mnie skautka z pewnej warszawskiej agencji. Dostałam zaproszenie do agencji na casting, pojechałam na casting, no i udało się, podpisałam kontrakt z agencją i tak się zaczęło.
Byłaś wtedy bardzo młoda, 14 lat.
Tak.
To jest bardzo wcześnie tak naprawdę i od razu wiedziałaś, że to jest to, czym będziesz chciała się zajmować potem dalej i dalej?
Chłopie.
Czy to była taka na początku przygoda do sprawdzenia? Jak to jest?
Przy takich nogach byś od razu wiedział.
<laughs> Na początku przygoda na pewno. Natomiast po pierwszej sesji zdjęciowej, takiej profesjonalnej, gdy już miałam makijaż, fryzurę, stylistę, wiedziałam, że to jest na pewno coś, czym będę się chciała zająć na dłuższą metę.
A jak twoi bliscy reagowali na to, że w wieku 14 lat dziewczyneczka, wtedy jeszcze dziewczyneczka, zaczęła zajmować się takimi sprawami?
Tak. Bardzo różnie. Mój tata nie bardzo był przychylny mojej decyzji, natomiast miałam pełne wsparcie ze strony mamy.
Mhm.
Także jakoś tak trzymałyśmy się razem, tak, równoważyło się.
Równoważyło się.
A że moi rodzice zazwyczaj mi ufali, wiedzieli, że na pewno pójdę jakąś tam dobrą ścieżką.
Zobacz, jak podkreśliła zazwyczaj.
Z oczu zazwyczaj.
Zazwyczaj.
Z oczu jej dobrze patrzy, z oczu jej dobrze patrzy, więc można było jej zaufać, chociaż wiesz, kręci. Nazwisko samo wskazuje na to, co tak naprawdę na co dzień robi. Dobra.
Dziękuję.
Zazwyczaj.
Zazwyczaj kręci.
Zazwyczaj.
Wiek 14 lat.
Już nic nie muszę mówić.
Pierwsza sesja zdjęciowa i co później dalej?
Tak.
Czy to było tak, że nagle twoja kariera ruszyła z kopyta, bo cię skautka wynalazła? Czy był jakiś przestój?
Czy potem była przerwa?
Zdecydowanie nie z kopyta od razu. Z takiego względu, że mając 14 lat raczej moim priorytetem była szkoła, prawda?
Zazwyczaj nie.
Żeby najpierw skończyć szkołę, napisać przynajmniej maturę, żeby mieć taką podstawę.
To był twój priorytet, czy rodziców?
Rodziców głównie, ale mój też, bo wiedziałam, że bez tego jednak nie da rady.
Mhm.
Bez matoru tylko do polityki.
Modelka, tak, modelka bez matury to nie modelka.
Mhm.
Raczej nie byłoby takiej możliwości, żebym ruszyła gdzieś dalej bez jakiegoś chociaż podstawowego wykształcenia. Także w momencie, kiedy napisałam maturę,
Mhm.
tydzień po maturze wyjechałam od razu za granicę. I tak sobie podróżowałam przez 4 miesiące. Później zaczęły się studia.
Czyli jednak połączyłaś karierę ze studiami, tak?
Także tak, dokładnie.
Z edukacją.
Tak się stało. Z edukacją, tak.
I przez ten czas, kiedy łączyłaś to i to, trudno było? Miałaś takie momenty, że niektóre propozycje musiałaś odrzucać z racji na szkołę, na egzaminy, na zajęcia? Nie miałaś takich rozterek, że z drugiej strony to po co ci ta szkoła, skoro ty masz propozycję? Wykonasz to zlecenie, to za chwilę może być kolejne. Pieniądze, możliwości. Przecież szkoła to tylko papierek z innej strony.
Tak, masz rację po części. Z tym, że piękno przemija, prawda? Młodość przemija, a jednak po skończeniu szkoły czy studiów mam już zapewnioną przyszłość.
Mhm.
Jakie to dziewczę jest młode, jakie mądre.
Bo...
Jednak.
A, pozory mylą, pozory mylą, a to kręci.
A ty mówiłeś, że kręci. Chyba że kręci teraz.
Chyba że teraz kłamie na wizji. Byłaś dobra z matematyki, czy nie?
O, kompletnie. Nie, <laughs> jestem noga.
No to nie mogę zadać tego pytania, ale je zadam. Zastanawiam się ilościowo, ile miałaś sesji, ile miałaś pokazów i czy modeling opiera się tylko i wyłącznie na pokazach? Bo na przykład Adam chciał uczestniczyć w pokazach, no taki fajny brzuszek, czy też na sesjach zdjęciowych, czy na wszystkim, czy na czymś jeszcze?
Wiesz co, nie jestem w tym momencie w stanie powiedzieć ci, ile miałam pokazów, czy ile miałam sesji zdjęciowych.
Mhm.
Na pewno też do tego wszystkiego dochodziły jakieś reklamy telewizyjne, czy lookbooki, katalogi, kalendarze.
Fajnie.
Fajnie. Fajnie.
Czyli sesje zdjęciowe, lookbooki, kalendarze, hostessing też wchodzi w grę dla modelek?
Także nie do końca.
A dziennikarzing?
Nie, są to dwie odrębne tak naprawdę sprawy.
Mhm.
Modeling a hostessing, prawda? Są to dwie inne rzeczy, także nie należy tego łączyć jakoś specjalnie, bo nie ma to ze sobą nic wspólnego.
Krąży przeświadczenie, że w Polsce modelką jest być kiepsko, bądź nie można być, bo nie można zabłysnąć, nie można znaleźć się na tych światowych wybiegach. Czy, <coughs> przepraszam, chyba chory jestem. Czy rzeczywiście tak jest? Czy Polska to jest kiepski kraj dla modelek? Czy trzeba uciekać z tego kraju? Jak było w twoim przypadku? Jak jest w twoim przypadku?
Myślę, że trzeba uciekać, dlatego między innymi bardzo dużo dziewczyn z dobrych agencji i z tych mniejszych agencji wyjeżdżało za granicę. Bo tam jest jednak taki rynek, że szczególnie Polki mają siłę przebicia, są piękne.
No bo
Tak, niebieskookie, blondynki, długie nogi, czy nawet brunetki, ale myślę, że za granicą mamy większą siłę przebicia, zdecydowanie.
Pod warunkiem, że tak jak ty wcześniej postawił troszkę na edukację, na języki obce i że nie pojadą tam, no właśnie, na angielski, że nie pojadą tam bez angielskiego z nadzieją, że dogadają się po polsku.
angielski. Na zmywak.
Dokładnie.
Chociaż w dzisiejszych czasach pewnie by się bez problemu dogadały.
A ty, tak na chwilkę tylko zmienię temat, bo mówiłaś o tej edukacji, a zakładałaś wtedy inny zawód, inne zajęcie niż to, którym zajmujesz się teraz?
Mhm.
Takie wyjście awaryjne. Tak na w razie czego?
Kim chciałaś być na przykład?
Tak.
Bo powiedziałaś, że uroda przemija, młodość też, że to się zmienia wszystko, więc kim?
Kim? Tak? Czyli moje takie drugie marzenie, taki mój priorytet.
Mhm.
Oczy jej się zaświeciły.
Trochę tak.
<laughs>
Konduktorem chciała chyba być.
To znaczy, ja studiuję hotelarstwo, jestem na specjalizacji hotelarstwo, także marzę, żeby kiedyś otworzyć swój własny hotel, bądź zostać menedżerem w jakimś, załóżmy, Hiltonie, daj Boże.
Zrób to w górach, będziemy do ciebie przyjeżdżali, będziemy mieli zniżki.
<laughs> Nie ma sprawy.
Posłuchaj, ja się zastanawiam, Polska kiepski kraj dla modelek, ile można zarobić? No nie pytam ciebie o to, ile zarabiasz miesięcznie, w żadnym wypadku, ale
Mhm.
Chociaż gdybyś chciała powiedzieć, to nie mamy nic przeciwko.
chociaż gdybyś chciała powiedzieć śmiało, ale to poza wizją, ile zarabia się na takim pokazie? Można tak powiedzieć, przeciętna modelka, ile zarabia na pokazie, ile zarabia za sesję zdjęciową, ile zarabia? No za reklamę to może nie do końca, ale za te rzeczy. Ile można zarobić na taki?
Wiesz co, jest to bardzo dziwne pytanie, bo to zależy.
No Sebastian.
Zależy.
Dobra, zawsze dziwne pytania zadaję.
Zależy. To znaczy na przykład za granicą można naprawdę fajne pieniążki z tego mieć, tak?
Mhm.
Z jakiegoś fajnego pokazu u fajnego projektanta, czy znanego, czy też mniej znanego. Natomiast w Polsce nie mówię, czy Jemioł, czy Paprocki Brzozowski, prawda? Bo nie mam pojęcia, jakie mają stawki modelki. Natomiast no, wiele jest... Na przykład, wiesz, co to są bartery?
Wiem, co to są bartery.
Tak, właśnie w Polsce jest głównie tak, że modelki pracują za bartery. Na jakichś takich mniejszych pokazach czy galach.
Czyli, moi drodzy, barter coś w zamian. Ja na przykład Adamowi dam to, on mi da to i to jest tak zwany barter. O. I teraz dam mu to i to jest drugi barter.
Tak jest. I drugi barter.
I tak z Adamem właśnie zrobiliśmy taki biznes życia.
Dwie wymiany, dziękuję.
Ale nie odpowiedziałaś mi na moje pytanie. Takie widełki. Dobra, zachodnie pokazy. Modelka sobie idzie tak, przechodzi sobie z 10 razy, potnie się kilka razy. Ile za to dostanie?
Odpowiedziałam już na twoje pytanie, widzisz,
Nie chcę powiedzieć, nie
Nie chcę
tylko
chcę, ale tak wprost nie chcę ci powiedzieć.
powiedzieć. Wprost.
Boi się, że każdy będzie chciał być modelką, że ty będziesz chciał być modelką, że ja będę chciał być modelką.
ciężko stwierdzić.
Ja mam tylko długie nogi i to wszystko i się na modelkę nie nadaje.
Nie, to właśnie zależy od wielu, wielu szczegółów, tak, warunków. Ciężko jest mi powiedzieć tak naprawdę.
Mhm.
Mogę powiedzieć 1000 złotych, mogę powiedzieć 600, ale to tak naprawdę to może być to i to.
To może być to i to.
Sebastian zapytał o pieniądze, a ja zapytam o atmosferę z drugiej strony, bo mówi się wprost, że w tym kręgu jest duża zawiść, zazdrość o warunki, że to nie jest tak do końca sympatyczna atmosfera jak u nas w telewizji.
Mhm.
Słyszałem, że podobno modelki nawet podkradają sobie buty, podkradają sobie bieliznę, jeszcze inne rzeczy. Czy tak jest?
Ja się z tym osobiście nie spotkałam, aczkolwiek też słyszałam takie rzeczy, mnie to osobiście nie dotknęło.
Ale szczęściara.
I nie masz czasami takiego pomysłu, jak słyszysz o tym, no ciebie jeszcze nie dotknęło, ale zdajesz sobie sprawę, że może cię dotknąć. Że no kurczę, nie warto. Że może nie warto, że można może ten hotel wybudować w górach? Niedźwiedzie gdzieś tam pohodować z boku?
Po studiach na pewno. Po studiach na pewno.
Po studiach.
Mhm.
Czyli bycie modelką to nie jest zajęcie takie, to nie jest zawód.
Nie na dłuższą metę. Dla przeciętnej Polki nie jest to zawód na dłuższą metę, bo jednak ciężko jest się z tego utrzymać, mając na głowie mieszkanie, studia i jeszcze jakieś tam wydatki bieżące, prawda?
Mhm.
Natomiast dla top modelek, takich jak Ania Rubik na przykład, no wydaje mi się, że to nie jest jakiś większy problem, prawda?
Też ma długie nogi bardzo.
No tak, ale żeby dojść do tego pułapu, trzeba mieć dużo możliwości, trochę pewno też szczęścia, żeby odpowiednio pokierować.
Tak, trochę też szczęścia i myślę, że też postawić na jedno, prawda? Albo modeling, albo edukacja.
A jeżeli spróbować utrzymać się, mieszkanie, życie, inne wydatki, to już trzeba byłoby się łapać wielu zajęć.
Mhm.
Trochę tego, trochę tego, żeby zarobić te pieniądze, o których powiedziałaś, które są potrzebne, a których nie da się często od tak regularnie zarabiać. Czyli nie zawód, a bardziej realizowanie siebie, pasji, marzeń.
Mhm. Tak, tak, dokładnie.
No i o to chodzi. I przy okazji jeszcze zarabianie.
Realizowanie swojej pasji.
Ja się tak zastanawiam, mówi się też o modelkach, że jak zaczynają za młodu, odbija im woda sodowa. Ja oczywiście zadam pytanie tobie, czy sodówka tobie do głowy odbiła? Odpowiesz mi na to pytanie nie. Oczywiście, że nie, ale czy znalazłaś w swoim towarzystwie takie przypadki, że dziewczyny w wieku kilkunastu lat, chciałem powiedzieć kilkudziesięciu, nosiły głowę wyżej niż my, mając 1,95 m wzrostu na przykład.
Myślałem, że powiesz kilku.
Czy zdarza się to?
Ciężko jest mi powiedzieć w tej chwili, bo nie przypominam sobie. Chyba nie spotykałam się z takimi dziewczynami.
Ma samych dobrych ludzi wokół siebie, widziałeś?
Co dokładnie oznacza to, że w dobrym otoczeniu się obracam. Także ciężko jest mi powiedzieć.
Ja mam pytanie, ale tak sobie je układam od dłuższego czasu w bardzo kulturalne i delikatne słowa.
Poczekaj, czy masz faceta? Znając Adama zapyta, czy masz faceta?
<laughs> Nie, nieprawda, nieprawda, nie o to chciałem zapytać. Trochę się domyślisz, mam nadzieję. Ja ci będę mówił pierwsze słowa, a ty mam nadzieję, że domyślisz się, o co chcę zapytać. Domyśliłaś się? Jeszcze nie.
No, niestety.
To mówię dalej. <laughs> Słuchaj, w tym świecie mówi się o tym, że owszem, uroda jest ważna, ale można też czasem zrobić karierę szybciej.
Och, Adamie!
Czy słyszałaś o takich przypadkach, o przypadkach mężczyzn, którzy proponują różne rzeczy i takie? Już teraz się domyślasz.
Tak, słyszałam. Chyba każdy słyszał w dzisiejszych czasach.
I to jest powszechne? To jest coś, co często się zdarza, z czego właśnie.
Trudne pytanie.
A, nikt nie mówił, że będzie lekko.
Oj, Adamie, ty zawsze te tematy takie drążysz.
Po całości.
Po całości.
Powiem tak. Miałam styczność z czymś takim, próbuję.
Zrób to dyplomatycznie.
Miałam styczność z czymś takim z tego względu, że moje koleżanki coś takiego dotknęło, tak? Czyli propozycje na przykład ze strony starszych panów, przedsiębiorców, mężczyzn, nie wiem jak to jeszcze można nazwać, biznesmenów.
Mhm. No może nie mężczyzn, biznesmenów.
Dokładnie. Nie wiem, jak to się skończyło. W każdym razie, gdybym ja dostała taką propozycję, niemoralną, powiedzmy sobie szczerze, no to bym się chyba obraziła.
Przyłożyłabyś z liścia?
Tak, zdecydowanie.
Widzisz, Adam, nie próbuj.
Sebastian.
Adasiu, nie próbuj. Wiesz co, on tak powiedział wprost, delikatnie chciał wyczuć grunt, czy tak może później, wiesz, poza wizją zapytać o to i widzisz, dostaniesz po papie. Jak przyjdzie jutro, moi drodzy, na program z taką czerwoną prawą stroną, bądź lewą, zależy jaka jesteś, czy prawo, leworęczna, to znaczy, że zapytał to, o co nie miał pytać. Ja jeszcze modeling to faceci, mnóstwo facetów. Jesteś niesamowicie piękną kobietą. Czyż nie, Adamie?
Och, dziękuję.
<laughs> Czyż tak?
Mów dalej.
Więc pytam o facetów. Jaki jest według ciebie ideał faceta? Bo ty jako piękna kobieta możesz inaczej postrzegać mężczyzn. Czy może potrzebujesz, nie wiem, takiego jakiegoś Rocky Balboa, czy nie wiem, tam, no chciałem powiedzieć Al Pacino, bo Al Pacino jest stary, to nie ten typ faceta. Jaki jest według ciebie ideał faceta tak dla ciebie? Czy też patrzysz takimi wysokimi, wysokimi kryteriami wyglądowymi?
Patrzaj jak dla siebie.
Patrzaj, patrzaj jak dla siebie.
Patrzaj jak dla siebie. Jak dla siebie.
I tutaj właśnie
Jak dla siebie.
Jak dla siebie. Ale jak dla siebie, pamiętaj.
powracamy do tematu modelingu, że przez pryzmat moich jakichś tam doświadczeń absolutnie wygląd tak naprawdę nie robi różnicy, bo Nie ujmując modelom, w praktyce różnie to bywa. Chodzi mi o ich męskość, prawda?
W jakiej praktyce?
<laughs>
No takie tyci, tyci,
Co ty pokazałeś?
Nie, nie do końca.
Taki tyci, tyci mężczyźni tacy mali, niscy, tacy wiesz.
A, że niscy.
Niscy, no nie, a o czym ty myślałeś?
A, bo mali.
Chodzi mi raczej o
Zniewieściałeś?
wewnętrzną, dokładnie, męskość. Także wygląd nie robi jakiejś tam wielkiej różnicy, jeżeli chodzi o mój ideał.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi
Charakter.
o charakter, to właśnie się zastanawiam i zdaję sobie sprawę z tego, że chyba tak naprawdę nie wiem. Bo wiesz co, kobiety same nie wiedzą, czego chcą tak naprawdę.
A, to prawda.
I w momencie, kiedy spotykają tego jedynego, wiedzą, że on ma to coś, ale nie potrafię ci powiedzieć co w tym momencie.
Jesteś feministką?
Jeszcze takiego nie spotkałam.
Jesteś feministką?
Siedzi tu dwóch i tak jesteś w stanie powiedzieć, że takiego nie spotkałaś, no.
Nie, feministką absolutnie nie
No, wstyd.
Wyjdź.
jestem.
Wiesz, jak mówią feministki, że nie można mówić o ideale mężczyzny, bo czegoś takiego po prostu nie ma. Więc nie można go oceniać, dlatego...
Kto jest ideałem mężczyzny, mój drogi?
Zdecydowanie jest.
Kto?
Feministka. To jest ideał mężczyzny, bo to tak mówi. Tak, chciałem, pytałeś coś.
Tak.
Tak, bo coś zacząłem.
Tak. Pytałem o to, dlaczego tak jest, że Sebastian tu siedzi i myśli, że jest ideałem mężczyzny.
Wcale tak nie myślę. Ja w ogóle nie myślę.
Czyli przede wszystkim czekamy na tego... Czy ja nie czekam? <laughs> No, ja nie czekam, przepraszam.
Wyszło na żywo, moi drodzy, kim jest Adam.
Kobiety czekają na tego jednego, jedynego. Kobiety czekają, a jak go spotkają, to już wiedzą, że to jest on.
Tak. I w dzisiejszym programie wyszło ewidentnie, że Sebastian przy pięknych kobietach nie myśli, a Adam przy pięknych kobietach czeka na prawdziwego, <laughs> życiowego mężczyznę. Moi drodzy, my zapraszamy do polubienia nas na Facebooku www.facebook.com. Drugie śniadanie. Coś mam dzisiaj fatalnego z dykcją. Słuchaj, nie wiem, co ty mi do tej kawy wsypałeś.
Nie tylko dzisiaj. Zapraszamy na naszą facebookową stronę, czyli Drugie Śniadanie przy kawie. Znajdziecie nas na Facebooku. Możecie wchodzić na stronę www.rodintv.pl. Na Facebooku znajdziecie.
Jest, jest! Zepsuło mu się!
Życzyłeś mi tego. Znajdziecie również naszą stronę rodinową.
Patrzyłem na ciebie i wróżyłem, żebyś się pomylił.
Zapraszamy do lajkowania, do komentowania i do dyskusji razem z nami.
Naszym gościem była Monika Kręt, która uprawia hoteling, modeling. Jest piękną kobietą.
Pięknie Ci dziękujemy i zapraszamy na kolejne programy, które dzisiaj w stacji Rodin TV.
Dziękuję również.
Aż mi się skówka skrzywiła z wrażenia.
Zapraszamy na kolejne programy, które już po południu, które serdecznie Państwu polecamy.
Zaprośmy tak jak zwykle.
Dobra, to zaczynasz.
Moi drodzy, dziś wieczorem sekrety ARU, czyli program rolników.
Budu, czyli dla serdecznie zapraszamy i do zobaczenia.
Do usłyszenia. Ba.
Wszystkiego dobrego.